Cześć YouTube, z tej strony ja, czyli Gustlik i witam Was w dzisiejszym odcinku, który jest poświęcony sposobom na ułatwianie sobie życia, czyli tak zwanym lifehackom. Ale czy one będą działać? Sprawdzimy to. Dogłębnie to musimy sprawdzić. A w dzisiejszym odcinku zrobimy m.in. spinacz, taki DIY, który będziemy mogli na przykład wykorzystać pod namiotem, bądź też na biwaku. Do tego zrobimy też kubek z butelki, który teoretycznie przynajmniej ma nie przeciekać. Stworzymy pompkę próżniową, a na koniec zabezpieczymy nasze szczoteczki na czas podróży. Tak, żeby się tam żaden kurz nie dostał, nic takiego. Dobra, ja już więcej nie gadam i zachęcam Was tylko do zasubskrybowania kanału. Ten przycisk na dole ma być szary i zostawcie jeszcze łapkę w górę pod filmem. Dzięki wielkie. No i zaczynamy. No dobra, dzisiaj nie wysadzę ani nie zaleję studia. A przynajmniej mam taką nadzieję. Wyobraźcie sobie sytuację, jesteście w trakcie pakowania się na podróż. No i musicie jakoś schować szczoteczkę. I tutaj z pomocą przychodzi Kinder Jajko, a dokładnie to jego środek. I już wam pokazuję wszystko dokładnie. W pierwszej kolejności musimy tutaj wyciąć dziurkę na szerokość naszej szczoteczki. Dziurkę mamy wyciętą. Teraz wystarczy naszą szczoteczkę przełożyć przez środek i zamknąć od góry. Zamknięcie na szczoteczkę gotowe. I tak ją możemy przewieźć. Mam nadzieję, że się z nią nic nie stanie. A przynajmniej nie powinno. Teraz zrobimy kubek z butelki. Takiej zwykłej butelki plastikowej po wodzie, na przykład półlitrowej. Poza kadrem mam jeszcze litrową. Także zobaczymy na obu. Zaczynamy. Pierwsze co musimy zrobić, czyli wziąć marker i po prostu sobie odrysować. Tak na początek, żebyśmy wiedzieli mniej więcej chociaż gdzie ciąć. Pierwsza linia będzie tutaj. Matko, musiałem na początku gdzieś tak ciapnąć. No i zrobimy go gdzieś dotąd mniej więcej. I w tym miejscu to jest ważne. Tutaj gdzieś musimy zrobić coś, co będzie później naszym uchem. No i tak, to wszystko musimy powycinać. Ja sobie to wytnę, a dla Was przyspieszone tempo. To można gdzieś ten. I zostało nam takie coś. Teraz obracamy to wszystko w ten sposób i zakładamy to na spód butelki. Dzięki temu nasz kubek będzie miał swego rodzaju ucho i kubeczek gotowy. Ale czy w ogóle da się z niego pić? Moment. Przygotuję jeszcze drugą wersję. I drugą wersję też już prawie mamy gotową, tylko wystarczy odwrócić. Wystarczy odwrócić i założyć to wszystko na spód, tak żeby się nam chciało jeszcze trzymać. Tadam! Dwa kubki gotowe, o dwóch różnych pojemnościach. Ale sprawdźmy, czy spełniają swoją funkcję. W sumie najważniejszą funkcję i w sumie po to je zrobiliśmy, czyli muszą spełniać funkcję kubka. Moment. Stylowy shaker i nalewam troszkę do pierwszego, troszkę do drugiego. Jako tako się da z tego pić, no ale to się trochę ugina. No ale jak na warunki polowe? Jak dla mnie jest okej. Jakbym miał sobie siedzieć i popijać jakiś soczek z tego na przykład pod namiotem, to nadaje nawet klimatu. I właśnie teraz przyszedł czas na... <clears throat> I właśnie teraz przyszedł czas na naszą pompkę próżniową, którą zrobimy z wężyka. Wężyka używa się na przykład do akwarium przy pompkach. W sklepie akwarystycznym musimy się też zaopatrzyć w zaworki zwrotne, które w jedną stronę puszczają powietrze, a w drugą stronę blokują dostęp. Będą nam potrzebne takie dwa. Jeden trójnik i nasza strzykawka. Musimy uciąć trzy tej długości rurki i przyczepić je do naszego trójnika. Dajcie mi chwilkę.
W taki sposób. Dokładnie w ten sposób musimy wszystko to połączyć. Z jednej strony na przykład w tym miejscu wkładamy zaworek w tą stronę, jak widać na załączonym obrazku. Widać tu w ogóle coś? Następnie nasz zaworek obracamy i wkładamy go z tej strony, czyli z drugiej jakby. I ostatnim krokiem jest podłączenie naszej pompy, czyli strzykawki. I wszystko działa. Powietrze się zaciąga i wypuszcza. Jest zaciągane za pośrednictwem tego zaworka, a zwracane za pomocą tego. I to właśnie do tego musimy przyczepić kawałek naszego wężyka. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Także ja utnę, przygotuję coś, co musimy zamknąć próżniowo i zaraz do Was wracam. Powiedzmy, że chcemy zamknąć próżniowo tą marchewkę. Tak, jest jej mało. Tak, nie znalazłem innej. I tak, jak mrozimy, to więcej. Tyle nie ma sensu. Wystarczy to zjeść. Ale na potrzeby eksperymentu i sprawdzenia sposobu musimy użyć takiej ilości, bo nie mamy większego woreczka. Dobra, działamy. Wkładamy naszą rurkę, zamykamy woreczek i pompujemy. Dobra, momencik, musimy zmienić artylerię. Teraz spróbujemy. No i jak widać, powietrze wyciąga się nam z naszej marchewki i robi się próżniowe zamknięcie. W tym przypadku działa to tak średnio, ale mam jeszcze jeden pomysł. Nadepniemy tą rurkę, bo jeżeli z jednej strony nam zaciąga powietrze, to z drugiej strony nam to powietrze wypluwa. Co wy na to, jakbyśmy to spróbowali wykorzystać jako pompkę do balonu? Bo jako pompka próżniowa średnio to działa. Dobra, próbujemy. I zamiast pompki próżniowej zrobiliśmy domową pompkę do balonu. Ciekawe, jak szybko uda mi się napompować tego balona. Pompka działa. Próżniowa nie do końca, ale pompka do balonu, która powstała w sumie przez czysty przypadek, działa jak najbardziej. Ideolo. Jak pewnie zauważyliście, w poprzednim eksperymencie jedna z butelek miała odciętą górę. A dlaczego? Bo to z niej właśnie zrobimy nasz spinacz, który może się nam przydać w warunkach mocniej polowych. A co nam będzie potrzebne do jego wykonania? Prościzna. Jak mówiłem wcześniej, sam czubek od butelki. Tam, gdzie się zakręca nakrętkę. Odcięty. Dosłownie po samej szyjce. Do tego dwa patyczki. Ja niestety znalazłem tylko dwa takie kolosy. Nie miałem mniejszych, ale też damy radę. I klej. Jak to robimy? Bardzo prosto. Musimy je przykleić tutaj. Także dam trochę kleju. Jeden patyczek przyklejony, teraz czas na drugi. I przyklejamy drugi. I teraz czekamy, aż nam wszystko zaschnie.
A few moments later.
Naszemu spinaczowi udało się już zaschnąć. I działa w sumie tak, jak działa spinacz, gdzie przy naciśnięciu się rozkłada, można coś włożyć i puścić i wszystko się trzyma. Także działa tak, jak powinien działać spinacz. No i w sumie o to nam chodziło. W biwakowych warunkach? No idealnie. Tylko trzeba użyć grubszych patyczków, bo te moje się trochę uginają. A tak? Spoko pomysł. Do powieszenia ubrań, żeby wyschły, na biwaku na przykład. Idealnie. I to jest wielokrotnego użytku, czyli na pewno nie na jeden biwak nam wystarczy.
Mam nadzieję, że którykolwiek ze sposobów, które dzisiaj przedstawiłem Wam w filmie, przyda Wam się w codziennym życiu, albo chociaż przynajmniej na jakiejś podróży, pod namiot, biwak. Kto wie, co życie przyniesie. Możecie dać nam znać w komentarzu, który z nich podoba Wam się najbardziej. A dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć! I zachęcam Was jeszcze do zaglądnięcia na nasze poprzednie produkcje. Tam też się sporo działo.